Jesteśmy już na żywo. Łukasz Pawłowicz oraz
Wojtek Sobieski. Dobry wieczór, tak, dobry wieczór tego dnia.
Sobieski. Dobry wieczór w poniedziałek. Wakacje już są dla niektórych w pełni, dla niektórych dopiero się rozpoczynają, także troszkę będziemy też mówili o tym, co można zrobić tutaj w Norwegii, jak się przygotować do pewnych wypraw. Także zapraszamy do naszego programu i pamiętajcie, że w linkach tutaj są odpowiednie linki, które prowadzą do artykułów, jak jest na przykład na Preikestolen, jak jest na Kjeragu, a jak jest w ostatnim artykule, jak Wojtek podzielił się z nami swoją wyprawą na Gausta. Także zapraszamy do programu i lecimy. Oczywiście, jeżeli jesteście już gdzieś, gdzie... Kurczę, co tutaj się narobiło? Łukasz. Okej. Jeżeli już jesteście na wakacjach, napiszcie, gdzie jesteście. Polska, może gdzieś w świecie, a być może nas oglądacie tutaj właśnie w Norwegii. Ze względu na to, że wszystko drożeje, korona norweska jest w stanie takim, w jakim jest.
Tanieje. <laughs>
Także to jest też przyczyną tego, że czasami zaglądamy do tej kieszeni i zastanawiamy się nad tym, gdzie pojedziemy, co zrobimy w te wakacje. A z drugiej strony, no to może właśnie nie. Może właśnie wielu z nas po prostu wyjęło sobie dużą mapę i świata i gdzie sobie rzucił lotką, tam poleciał, czego życzymy wszystkim. Także tak. Ostatnio byłeś, Wojtku, na Gausta. Jak tam było? Dużo śniegu widziałem. No zresztą ja tu jestem blisko. <laughs>
No nie, nie ma tak dużo śniegu, to znaczy jest trochę śniegu, bo rzeczywiście ten śnieg się utrzymuje jeszcze, bo jednak ta zima w tym roku była trochę dłuższa taka, nie była zbyt mroźna, ale za to długa. W ostatnim czasie tej wody dużo się stopiło, więc prąd mieliśmy tani, a od dzisiaj już nie, już tak nie jest. Nie wiem, jak jest w twoim rejonie, ale u mnie już tak nie. A na Gaustatoppen, no, fajnie po prostu wejść.
Nie zwracam na to uwagi póki co.
No. Fajnie jest wejść na Gaustatoppen od czasu do czasu.
Powiedz mi, dobrze, panie jest.
Jest to taka góra, która można powiedzieć, jest taki w zestawie obowiązkowym.
Przerywa, nie wiem, czy mnie słyszysz.
Coś przerywa.
Mhm.
Tak, to słyszę nie wszystko, co mówisz. Coś przerywa jednak.
Powiedz mi, czy warto się jakoś przygotować, czy po prostu z marszu możemy wejść sobie w sandałach i dzida? Mhm. Dzisiaj mamy jakieś problemy, słuchajcie.
Przegrzewają.
Dzisiaj mamy problemy. Przechwaliłeś chyba, że tyle prądu jest.
Coś jest nie tak.
Coś tutaj jest nie tak z internetem.
<laughs> Ale słyszałem twoje pytanie. Po pierwsze, no myślę, że należy trochę się przygotować, nie jakoś specjalnie wyprawa na wyjście na Gaustatoppen nie jest jakimś mocnym wyczynem. To jest trasa, no powiedzmy dla osoby, która od czasu do czasu spaceruje, wejście na górę to jest w granicach 3-3,5 godziny, no i zejście w granicach 2,5 godziny. Wszystko zależy, jak często się zatrzymujemy. A myślę, że najważniejsze jest sprawdzenie prognozy pogody, dobre obuwie, bo jednak trasa jest różna, czasem się idzie ścieżką powiedzmy po kamieniach, czasem się idzie zupełnie po kamieniach, no i ta noga dobrze jest, jeśli ma dobre mocowanie, czyli w kostce na przykład, czyli wysokie buty. Ja bym powiedział tak, broń Boże sandały, bo sobie po prostu można zrobić krzywdę. Ja wiem, że czasem jest tak, że ktoś mówi, a raz do roku czy dwa razy do roku idę na taką wyprawę, to gdzie będę sobie kupował buty? No tak, ale taka wyprawa może być dwa razy do roku przez najbliższe 5 lat i te buty nam się przydadzą przez 5 lat. Garnitur też nie wkładamy przecież tak często, a mimo wszystko garnitur każdy ma, chyba w szafie, biorąc pod uwagę panów na przykład. A dobre buty po prostu, bo mogą nas uchronić przed kontuzją, przed bólem, przed problemami z zejściem chociażby z takiej góry, jeśli coś już się wydarzy.
Ja chyba nie wiem.
Ale, czyli prognoza pogody, dobre obuwie, no i dobry humor, nastrój, energia.
Tak, też kondycję trzeba sobie...
<laughs> Czasem zabrać ze sobą jakąś kanapkę i coś do picia, to jest najważniejsze, bo odwodnienie w tym momencie jest najgorsze. Wtedy się traci energię po prostu. Woda i popijać co jakiś czas, bo jednak takie wejście na Gaustatoppen to jest specyficzna góra, bo jest krótki odcinek i wchodzimy dosyć wysoko, bo to jest tam około 600 metrów, może trochę nawet więcej. To jest takie przewyższenie na krótkim odcinku, bo to jest, o ile dobrze pamiętam, około 4,5 kilometra w górę.
Ale trasa jest fajna, widokowa, bardzo, bardzo widokowa, bo co chwilę, jeśli będziemy wchodzić na górę, jeśli się obrócimy w kierunku, z którego idziemy, to ten widok się zmienia, mimo że idziemy w zasadzie cały czas po zboczu, to ten widok się zmienia i jest po prostu fantastycznie.
Tak, byliśmy też.
A już na samej górze, nie wiem, czy ktoś, kto był na Gaustatoppen, poszedł jeszcze dalej, czyli do samego końca, tam gdzie jest ten maszt z flagą. Tam jest dosyć trudny odcinek, bo tam się idzie po takich dużych kamieniach. No teraz jak szedłem w ostatnim weekend, to też był śnieg i było troszeczkę ryzyko, że gdzieś w niektórych miejscach ten śnieg może się zapaść, bo od spodu była po prostu pustka. Ale weszliśmy tam, no super po prostu. I widoki niesamowite już na wszystkie strony, prawda, bo dookoła.
No jeżeli chodzi o brygadę Watahy, Radio Wataha, naszą brygadę, no to byliśmy w wielu miejscach, bo mogliście zobaczyć na łamach naszego portalu wataha.no artykuły między innymi o Kjeragu, o Preikestolen i tam byliśmy i jest opisane to, w jaki sposób można to zwiedzić, w jaki sposób też można dojechać.
No, Besseggen.
W niektórych przypadkach jest kilka parkingów, gdzie można bliżej podjechać danego celu, także można skorzystać z informacji z naszych artykułów. No i tutaj jeszcze można powiedzieć też, o, zwiedzamy Norwegię. Narodowy Szlak Besseggen, to teraz Narodowy Szlak Turystyczny. Kolejny artykuł, który jest właśnie o zwiedzaniu Norwegii.
Tak, tak.
To jest, słuchajcie, alternatywa w zamian za to, że jeżeli ktoś nie ma możliwości wyjechania za granicę, to pamiętajcie, że tutaj w Norwegii jest stosunkowo mnóstwo pięknych miejsc i tak jak Wojtek już powiedział, gdziekolwiek idziemy i co chwila się oglądamy, to te widoki się natychmiast zmieniają i są piękne. Pamiętajmy również, że teraz w tej chwili są susze, no ostatnio padało, ale nadzwyczajny zakaz używania ognia w gminie Oslo, czyli grillowanie, czyli to są informacje, które też musimy mieć i wiedzieć o nich, żeby nie wpaść w kłopoty finansowe, tak? No bo to może być, może...
Tak, no, chcę powiedzieć, że jeśli teraz wybieramy się w jakieś okolice, to należałoby sprawdzić, jakie są warunki, czy jest zakaz absolutny używania otwartego ognia, czyli na przykład używania jednorazowych grilli, które są bardzo popularne i dosyć wygodne, a tam, gdzie ja na przykład byłem teraz, był taki zakaz. Był taki zakaz bezwzględny, czyli na przykład jeśli już nocujemy tam, no to trzeba mieć na uwadze pod namiotem na przykład, że nie można używać tych grilli jednorazowych, ani palić ognisk, bo czasami lubimy sobie po prostu zapalić ognisko, jak biwakujemy.
Tak, szczególnie kiełbasę usmażyć sobie, smaki naszej <laughs>
No i tak jeszcze wracając, no jest wiele miejsc w Norwegii interesujących, są też góry bardziej wymagające, miejsca mniej wymagające, jeśli ktoś chodzi, lubi po prostu pospacerować w takich miejscach. Jest to generalnie wysiłek, no bo trzeba się wciągnąć na te kilkaset metrów w górę. I też jak idę, to nieraz tak sobie myślę, że ach, już mi się nie chce, ale to jak już się człowiek stanie na tym szczycie, no to to rekompensuje, te widoki rekompensują wszystko. Ja sobie pozwalam wielokrotnie, już będąc na samym szczycie, na oczywiście coś się zjeść i na małą drzemkę nawet. Też jest miło po prostu spędzić tak czas.
No właśnie, wspominasz o drzemce, bo słuchajcie, tutaj też jest w Norwegii o tyle fajnie, że praktycznie w każdym takim miejscu, które odwiedzamy, możemy sobie znaleźć nocleg, po prostu rozbijamy namiot, idziemy spać, wszystko. Tutaj są takie możliwości. Pamiętajcie tylko, jak już Wojtek nadmienił wcześniej, jadąc gdziekolwiek, poczytajcie w lokalnej gminnej tam stronie internetowej, gdzie zazwyczaj jest napisane, co można, czego nie można, jeżeli chodzi o ogniska i tak dalej.
Na gminy, tak, na stronach.
Także to są ważne rzeczy i to jest bardzo proste do znalezienia, także wpisujemy tylko komunę, gdzie się udajemy, wymieniamy to i później macie stronę internetową danej komuny, gdzie są różne informacje przekazywane na bieżąco, także warto z tego korzystać. Klikamy prawym przyciskiem tłumacz na język polski i załatwione. Dla każdego jest to do zrozumienia, także nie ma problemu. Wojtku, jeżeli chodzi <clears throat> o wakacje, o spędzanie tego czasu i tak dalej, no to tutaj już wiemy, że możemy to zrobić w Norwegii, możemy to zrobić za granicą. Kolejną rzeczą, którą chcielibyśmy podjąć, też taki temat jest ostatnio bardzo głośny, jeżeli chodzi, również było u nas artykuł, powołanie do wojska do Polski, powołanie do wojska, jak to może wyglądać. No kiedyś to było tak, że tak jak już z Wojtkiem wcześniej rozmawialiśmy, no to za naszych czasów, kiedy to się chodziło do wojska, znaczy za moich czasów to już było fajnie, to już było, może Wojtek miałeś troszeczkę gorzej, bo za moich czasów to już i ta fala i to wszystko, to już była tylko taka zabawa. Natomiast rzeczywiście wysyłali nas gdziekolwiek, po prostu chciało się bliżej domu, no to oni cię wysyłali tam, gdzie i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi teraz o obowiązek stawienia się na komisję, to jest tak, że jednak musimy wypełnić pewne formalności i o nich jest właśnie w artykule, który ostatnio <clears throat> ja napisałem. I nie ma się co bać, nie ma się co stresować, bo ludzie, którzy mieszkają na stałe poza granicami Polski, nie mają tego obowiązku, natomiast wypełnić jakby formalności Należałoby. I to jest artykuł Powołanie do wojska, a pobyt za granicą. Zasady dotyczące obowiązku stawienia się na ćwiczenia w roku 2023 dla obywateli przebywających za granicą. To jest artykuł, który ma w sobie również linki odsyłające do rządowych polskich instytucji, które dokładnie informują, jak to wygląda. Także zachęcam do lektury. Wataha.no, jeszcze raz artykuł o nazwie Powołanie do wojska, pobyt za granicą, zasady i tak dalej. Także osoby również, które mają podwójne obywatelstwo.
No i taka jeszcze informacja. No właśnie.
Wojtku, może ty.
Tak, no jeśli ktoś ma podwójne obywatelstwo, no to już ten obowiązek nie dotyczy, aczkolwiek trzeba ewentualnie się skontaktować i po prostu przekazać informacje, jeśli takowych te instytucje nie posiadają. Także to jest tylko kwestia informacji. Najbliższa też taka rzecz, która nas czeka najpewniej, bo jak pisaliśmy już w naszym ostatnim artykule, jednym z ostatnich, główny ekonomista z DNB powiedział, że w czwartek, czyli w tym tygodniu, na pewno zostaną podniesione stopy procentowe, czyli kredyty i raty znowu w górę, tylko jeszcze nie wiadomo, czy to będzie o 0,25 czy aż o 0,50.
To sporo.
I tutaj skłaniają się bardziej do tej wyższej stawki. Jeśli ktoś jest ciekawy rozważań na ten temat, polecam artykuł Stopy procentowe w przyszłym tygodniu ponownie w górę. W przyszłym tygodniu artykuł był pisany w ubiegłym tygodniu, więc to dotyczy tego tygodnia, ale artykuł jest jak najbardziej aktualny.
Dlaczego o tym mówimy? Dlatego o tym mówimy, że wielu z nas ma kredyty mieszkaniowe i tak dalej, i tak dalej. Także to wszystko również koszta takiego kredytu. Za każdy milion no to jest 1000 koron więcej. Także to są spore koszta w skali roku. Jest to jedna pensja więcej po prostu dla niektórych, którą należy poświęcić. A to nie jest lekki chleb.
No tak, z tej strony tutaj widać, że stopy procentowe w górę chcą ściągnąć od nas jak największą kasę, a z drugiej strony polecam kolejny artykuł, kolejny rekordowy rok dla norweskiego państwa jako właściciela, czyli państwo norweskie ma udziały lub w całości, lub w pewnej części w różnych branżach, w różnych instytucjach i przedsięwzięciach. No i okazuje się, że niezłą kasę z tego trzepie. <laughs> Ale kredytów nam nie chcą puścić.
Tak. Słuchajcie, to jest... Teraz przejdźmy do takich też spraw związanych z nami. Ja i Wojtek, tak jak my wszyscy mamy jakby wakacje, każdy robi to, co lubi, to, co uważa. I tych programów będzie mniej, albo w sumie nie, no zobaczymy, jak to będzie. Po prostu będziemy robili freestyle. Na czas wakacji po prostu wpadamy, kiedy mamy czas, kiedy się umówimy z Wojtkiem, kiedy będzie jakaś sytuacja, która wymaga tego, żeby Was poinformować, również to uczynimy. Także dajemy sobie te 6 tygodni takiego freestyla, tak Wojtku?
No tak, to tak jak obiecywaliśmy Wam, że w poniedziałki będziemy się spotykać, tak teraz możemy Wam powiedzieć, że nie obiecujemy, że przez najbliższe 6 tygodni w poniedziałki się zobaczymy w każdy poniedziałek, ale na pewno 2 lub 3 razy się jeszcze zobaczymy w tym okresie i być może jeszcze będziemy zamieszczać jakieś krótkie informacje i relacje w tak zwanym międzyczasie, czyli w innych dniach niż poniedziałek.
Tak.
Ja chciałbym jeszcze jeden artykuł Wam polecić, bo to był też artykuł, który chętnie był odwiedzany przez Was, a mianowicie wyższa płaca minimalna od 15 czerwca.
Mhm.
Oznacza to, że 9 branż, które są objęte w Norwegii płacą minimalną, są nowe stawki, nowa płaca. Jeśli jesteście ciekawi, polecam artykuł. Tam jest tylko mały fragment wymieniony, bo tego jest całe mnóstwo informacji. Są odnośniki, możecie dotrzeć do tych informacji, jeśli ktoś jest zainteresowany jakąś konkretną swoją branżą, w której pracuje. No, tyle w zasadzie. No i polecam Wam naszą stronę. Ostatni artykuł, kampania prewencyjna przeciwko oszustom, to też jest ważny temat, bo w ostatnim czasie, jak się okazuje, tych oszustw jest naprawdę bardzo dużo i banki razem z policją postanowiły wziąć też sprawy w swoje ręce, bo to też się na nich odbija i nakręcili 5 filmików. 5 filmików, które jeśli chcecie obejrzeć, to w artykule są odnośniki, są linki. Jeśli chodzi o tytuły, czyli wyłudzanie informacji, oszustwo związane z identyfikatorem bankowym, pieniężne oszustwo, oszustwa korporacyjne i oszustwo miłosne. Także polecam Wam artykuł, tam możecie obejrzeć te filmy, na czym te oszustwa polegają, jeśli jesteście ciekawi oczywiście.
Miłosne oszustwa, czyli co? Jak panie oszukują panów? Czy jak panowie oszukują panie?
No, pani, panów, albo odwrotnie, no jest ktoś, kto... Myśmy słyszeliśmy o takich przypadkach, kiedy ktoś się podaje, że jest tutaj amerykańskim żołnierzem na przykład i pani zachwycona, że ma kontakt z żołnierzem, z wojakiem, no ale on potrzebuje pieniędzy, bo coś tam, bo jeszcze nie dostał pieniędzy na przykład od swojego pracodawcy, a musi coś tam kupić albo musi do niej dotrzeć, a ona zakochana, albo on, bo przecież to też może być odwrotnie, wysyła pieniądze, no dobre wierze oczywiście, a to jest zwyczajne oszustwo.
Tak. Naciąganie na pieniądze to jest jakby na porządku dziennym w oszustwach, ale to są różne sprawy, także te dziwne telefony, które dostajemy. No i myślę, że tutaj w Norwegii wezmą się za to w końcu, bo to jest naprawdę na dużą skalę w tej chwili tutaj proceder, także myślę, że będziemy mieli tutaj o tyle łatwiej, że jeżeli się to nie zakończy, to chociaż ukróci się w dużej mierze, także będzie dobrze. Słuchajcie, miłych wakacji, a zdrowo wracać z powrotem.
Ja jeszcze może coś dodam, bo...
I ja jeszcze tobie oddam głos, poczekaj. Ja już po prostu zakończam. Miłych wakacji, zdrowo wracajcie, zdrowo wyjeżdżajcie, uważajcie na siebie. Jeżeli jesteście z dziećmi, miejcie ich na uwadze. Dzieci, miejcie na uwadze również rodziców. Także z mojej strony to tyle. Wojtku, daj głos.
A ja chciałbym powiedzieć, że tak jak wspomnieliśmy, że przez najbliższe 6 tygodni nie będziemy się spotykać regularnie, ale jedno, co możemy Wam obiecać, jeśli pojawią się jakieś ważne informacje, to na pewno je zamieścimy i na pewno pojawią się miejsca, czyli te miejsca, które odwiedzamy, też się pojawią artykuły, bo ja nie lubię pisać o miejscach, w których nie byłem.
Mhm.
Więc jeśli będę w jakimś fajnym miejscu i uznam, że pomyślę, że jest fajne, to po prostu o tym napiszę i tyle. Także to Wam też mogę obiecać.
No za co tobie bardzo dziękuję, także to jest super. Ja też chciałbym jeszcze powiedzieć tylko, że pracujemy z Tomaszem Gizą i również uruchomię jakby możliwości tutaj niedaleko Drammen, Gabi, Kangoo Jump. Słuchajcie, to jest niesamowite, co się dzieje ze mną i z moim ciałem i sporo ludzi nad tym jakby pracuje, pomaga, także też będę mógł się pochwalić po wakacjach efektami jeszcze bardziej, także będzie fajnie. <laughs> A to jest coś, co daje motywację, co daje zdrowie i co daje jakby... We łbie się nie przewraca. Fajnie jest. <laughs>
Słuchajcie, trzymajcie się zdrowo, miłych wakacji Wam życzymy. Oczywiście do zobaczenia na łamach Watahy no i na portalu naszym, na facebookowym naszym portalu i tyle. No. Do usłyszenia i do zobaczenia. I do poczytania. <laughs>
I do poczytania. Trzymajcie się, pa. A, no już.
Tak, jak zwykle.
<laughs>
Nie możesz trafić.